Hello Kitty, Hello Kitty, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w tej willi, o którą nas prosiliście. Jesteśmy oczywiście całą paczuszką naszą! I będziemy grali sobie w mafię. Ogólnie legenda o tej willi jest taka, że tu niby była sobie mafia i stwierdziliśmy, że jak jesteśmy w willi mafii, to czemu nie zagrać w mafię? To będzie dla nas fajna zabawa, dla was się fajnie oglądało.
Pewnej nocy do miasta przyjechało wiele ludzi. Kolejnego dnia mieszkańcy pragną zapoznać się z nowo przyjezdnymi, więc budzą się o godzinie 8 rano.
A jest ósma?
Jezus.
No.
O, pierwsza w nocy.
O godzinie 10 zebrali się wszyscy w sali, zaczęli się przedstawiać.
Witam wszystkich tutaj zgromadzonych. Mam na imię Adrian, mam 48 lat. Jak wiadomo, dopiero przyjechałem do tego miasteczka i tak naprawdę założyłem sobie tutaj gospodarstwo. Mam krówki, świnki, kukurydzę i tak powoli sobie życie leci na tej wsi.
Cześć, jestem Maciej, mam 20 lat. Na co dzień imprezuję. No co dużo mówić. Kurwy wino i co inne.
Cześć, jestem Kinga, mam 58 lat. Na co dzień nie pracuję i zbieram butelki spod Biedronki.
Jestem Roxana. Ile lat mam, to nie wiem. Nie wiem, skąd pochodzę, ale wiem tylko tyle, że szukam domu.
Cześć, jestem Oskar. Mam 37,5 lat. Żyję z zasiłku. Miałem wypadek w pracy jutro. A tak poważnie mówiąc, mam 37,5 lat. Jestem studentem Politechniki Poznańskiej, studiuję medycynę. W wolnej chwili dokarmiam biedne zwierzątka i daję napiwki panom spod Biedronki.
Siema, jestem Eryk, mam 27 lat i jestem właścicielem dwóch klubów striptease'owych.
Cześć, jestem Patryk, mam 52 lata, jestem agentem nieruchomości. Lubię sobie przypierdolić w nosek. Czasami oszukuję ludzi na pieniądze.
Grubo.
A ja jestem koniokradem.
Damian, kurwa, ale...
No dawaj.
Jestem Damian, jestem koniokradem i utrzymuję się z kradnięcia koni.
Pierwszej nocy po zebraniu miasto spokojnie zasypia. Ale już wczesnymi godzinami nocnymi budzi się mafia. Zdecydowana na to, czy chce kogoś zabić, czy może jednak oszczędzić.
Dobra, mafia zasypia. Wkrótce po zaśnięciu mafii budzi się obrońca. Kogo chciałbyś obronić? Dobrze. Na samym końcu, już przy godzinach porannych, budzi się policjant. O kim chciałbyś dowiedzieć się dzisiaj prawdę? Dobrze. Tuż nad ranem miasto na nowo budzi się do życia.
Ale się wciągłem.
Albo impra.
O Jezu, moje kości.
Kurwa, ile kukurydzy.
Moje studia.
Plecy mnie bolą.
Jadę dzisiaj po nową furę, nie ma co.
Tym razem ofiarą został jedyny we wsi koniokrat.
Cieszy mnie to.
Papa?
Miasto natychmiast.
No nie, idź tam, tam jest miejsce dla ciebie.
Muszę buty ubrać.
Miasto w bardzo krótkim czasie obiegła ta przykra wiadomość i rozpoczęły się pierwsze teorie spiskowe. Co macie do powiedzenia?
Ja mam do powiedzenia tyle, że mafia w tym mieście jest dobra, bo za człowieka, który mi konia zajebał.
Pewnie.
Arab, dobry był.
Także...
Konfidentom k***a złodzieją.
Też chciałbym poprzeć słowa właśnie pana Oskara, gdyż ze względu na to, że prowadzę gospodarstwo, dziwnym trafem zginęły mi 4 konie ze stajni.
Ale ty miałeś krowy i świnie.
No dobra, konie.
Koniki do ozdoby były.
Koniki były na ozdoby.
Tak poważnie mówiąc, no szkoda, że mafia zabiła naszego mieszkańca. Takich jakichś większych spekulacji nie mam. Zastanawia mnie pan właśnie od kukurydzy trochę. Bo niby ma tą farmę, a Damian przychodził jednakże kraść konie. Więc być może przyłapał go na gorącym uczynku, no i po prostu odciął mu łepetynę.
Jest to bardzo prawdopodobne.
Jest to bardzo prawdopodobne. Przyłapał złodzieja na gorącym uczynku, a przez to, że ma kontakty z mafią.
Tym bardziej, że sam mówi, że to nie był jeden koń, tylko parę, nie? I mogło już go to zdenerwować i po którymś koniu po prostu już...
Właśnie. A pieniążki poszły, nie?
I po prostu już się...
Interesy przestały się kręcić.
Chciałbym się wypowiedzieć właśnie w tej kwestii. Jak tutaj dobrze właśnie państwo stwierdzili, pan Eryk zwłaszcza, konie były plastikowe, były dla ozdoby. Jak wiadomo, miał tylko krówki, świnki i kukurydzę.
Ale po co miałby kraść plastikowe konie?
Ozdoby.
Jak wiadomo, nie miał zbyt po kolei w głowie. Mogło mu się pojebać.
Ale
Ale skąd w ogóle No właśnie.
skąd to wiesz, on nie miał po kolei w głowie?
Słucham?
Musiałem znać jego życiorys jakiś.
Być może przez to ma kontakty z mafią i zna jego cały życiorys.
No właśnie.
I to był jego cel.
Albo sam jest mafią i po prostu szuka pretekstu.
Pretekstu.
No właśnie.
Ja mam 48 lat.
O, idealny wiek.
Idealny wiek. Idealny wiek.
Dlaczego ją przerywacie? Całe życie zapierdalam w polu. Tak mnie plecy bolą, że ja
No właśnie, więc teraz musisz sobie jakoś te lata odpłacić, nie?
nic nie muszę. Jedyne, czego chcę, to po prostu iść do piachu i odpocząć. Bym coś powiedział, ale oddaję panu głos.
Przepraszam, jestem agentem nieruchomości.
Przepraszam, bo ja widzę, że tu nasza pani przedstawicielka chciałaby już prowadzić dalej.
Oddaję panu głos.
Jestem agentem nieruchomości, mogę ci sprzedać trumnę za pół darmo.
Czy trumna to jest nieruchomość? <laughs> Chciałbym się tego dowiedzieć.
Ja prowadzę wszystkie takie tego typu.
Ja wam powiem tak. Ja moje spostrzeżenia zmieniam w stronę Patryka, bo jest takim agentem nieruchomości, że chce sprzedawać trumny, więc jak chuj zakopuje zwłoki i to jest tylko i wyłącznie przykrywka jego.
Ej, ale on też mówił, że ma agencję, więc... Ej, ale on powiedział, że ma agencję też. Więc mógł mieć jakąś nie, agencję związaną po prostu z zakładami pogrzebowymi, tak?
Towarzyską?
Ja szłam koło jego budynku, jak wracałam z Biedronki i widziałam, że tam coś się dzieje podejrzanego.
Koło mojego?
Tak.
Dobrze, bo tutaj nam za
A skąd ty wiesz,
Dobrze,
chwilę...
gdzie ja mieszkam?
dobrze.
Ostatnie zdanie, nic więcej.
Bo kurwa jestem żulem i chodzę wszędzie.
Słowem końca chciałbym tylko powiedzieć, że jak widać, mocno toczymy tutaj całą dyskusję, lecz chciałbym zwrócić uwagę na to, że tylko jedna osoba w gronie się nie odzywa.
A ja nie pamiętam.
To prawda.
Dobrze.
Nie wydaje wam się to dziwne?
Cio!
Bo jego boli kręgosłup.
Dobrze,
Mogę?
Nie, nie mogę.
tym razem ostatni raz głos zabierze jeden z naszych bezdomnych.
Człowieku, ty mnie oskarżasz. Wiesz, jak mi jest smutno, że on został zabity? On kradł konie, wiesz, jakie to było kurwa przyjemne?
Czyli coś was łączy.
Kradł mi konia, wiesz, jakie to było przyjemne?
<laughs> Ci konia.
Dobrze, tym razem
Mi jest smutno, że on umarł.
Nie wnikam.
już za pierwszym razem spekulacje przeciągnęły się do późnych godzin wieczornych.
Da.
Mieszkańcy padnięci udali się do swoich domów i natychmiast zasnęli. Kilka godzin po tym obudziła się mafia, by znowu dokonać mordu. Dobrze, mafia zasypia i od razu budzi się obrońca. Wiemy już, kogo obrońca chce obronić, ale na samym końcu pamiętajmy jeszcze, że wstaje policjant. O kim chcesz dowiedzieć się prawdy? Dobrze, miasto budzi się do życia.
Jo.
I przykrą, dla jednych przykrą, dla niektórych dosyć dobrą wiadomością jest to, że tej nocy nie zginął nikt.
Tej nocy dziwnym trafem ktoś obronił potencjalną ofiarę przed atakiem mafii. Miasto bardzo szybko zebrało się, by niezwłocznie móc zagłosować w tej sprawie. Trzeba w końcu dociec tego, kto w mieście jest dobry, a kto w mieście pragnie krzywdy. Jakie macie zdanie na ten temat? Zaczynamy od pierwszego głosującego, pan hodowca.
Dziękuję.
Prezydent przyszły.
No wiesz, bo mu konie ukradli, nie musi się podlizywać.
Już palić licho te konie. Przez ostatni dzień najbardziej zraziło mnie to, że jako nieruchomość proponowano mi trumnę. Prawda jest taka, że całą noc miałem koszmary, śniły mi się tylko trumny i taki ziomek, co niesie jakieś szyldy, nie, z nieruchomości, sprzedam trumnę, nie? Dlatego mój głos, ze względu na to, że bardzo się boję o swoje życie i ten pan za kolami wydaje mi się podejrzany, także moje podejrzenie leci w jego stronę.
Ja nie mogę być mafią, ja dzisiaj całą noc spędziłem i cały dzień spędziłem w pracy. W pracy rozwiązywałem umowy z moimi pracownikami, ponieważ musiałem ich wyjebać.
Dobrze, jedno wyjaśnienie zostało zakończone. Polećmy do kolejnego głosu. Znowu pan bezdomny numer 1.
Szczerze nie mam pojęcia. Przypomnijcie mi swoje zawody.
Ja jestem studentem i dokarmiam żuli.
Ja jestem właścicielem dwóch klubów striptizowych.
Roxana, ty nie pamiętasz?
Ja szukam.
Jestem żulem.
A ty masz farmę. Nie wiem, ty.
Dlaczego ja?
No bo miałeś konie, on zabijał konie i dziwnym trafem zginął, no.
Ja kradłem konie.
Dobrze, kolejny krótki głos.
Krótki głos? No ja obstawiam też pana Adriana.
Następna osoba.
Ja obstawiam.
Patrzą na mnie,
Nie pamiętam.
Wszyscy wszystko.
Nie pamiętam. Ja pasuję, bo ja nie pamiętam, co ja robiłam. Ja nie mogę po prostu tego powiedzieć.
Dobrze, zdanie pana studenta.
Przynajmniej będzie
Jako iż jestem po wykładzie na temat filozofii składu człowieka i jego rozkładu, doszedłem do takiej konkluzji, że pan Patryk właśnie oferuje trumny. Nie chcę być niemiły, ale tak naprawdę no, znam się trochę z panem z farmy, troszeczkę też mu tam pomagałem, miałem między innymi chwilę praktyk u pana, ma bardzo przyjemną farmę. No i jednakże te nieruchomości w postaci trumny są dla mnie zbyt zagmatwane, zamotane i sądzę, że to pan od niby nieruchomości jest mafiozą, bo sprzedaje trumny, hello. Sam fakt.
Tak, i teraz zauważmy jeden fakt. Pan student broni pana Który ma farmę. Nie wiadomo czemu, możemy się domyśleć, że oboje są w mafii i chcieliby tak bardzo mnie wyeliminować, ponieważ im przeszkadzam w tym mieście.
Nie, Ja obroniłem właśnie tylko dlatego, że miał pana praktyki.
Miał u mnie praktyki.
Dobrze, więc wychodzi na to, że głos decydujący należy do najbogatszego Alfonsa w mieście.
A przepraszam, a ja mogłabym coś powiedzieć?
Proszę.
Bo skoro pan student miał praktyki u tutaj pana hodowcy, no tak, no i pan Damian ukradł konie, a w tym samym czasie pan Patryk przyszedł i zaproponował panu hodowcy trumnę i może pan hodowca nie chciał tej trumny, dlatego pan od trumien się zdenerwował, no i po prostu zabił pana od koniu.
Mogę w końcu dojść do głosu?
Dobrze, wróćmy do ostatniego głosu.
Czemu ostatniego ja?
Dziękuję bardzo. W końcu się doczekałem. Według mnie, jestem młodym człowiekiem, ale wiem z doświadczenia, z opowiadań i z wszystkiego, że po narkotykach, tak jak pan na początku się przedstawiał, co pan bardzo lubi i te sprawy, wiem, co po takim czymś może skłonić człowieka. Także mój głos jest na właśnie pana.
A mogę zmienić go?
Patryka.
Jasne.
Zmieniam głos na studenta. Jesteś studentem, nie masz hajsu, zabijasz ludzi, sprzedajesz organy
Okej.
Ej.
na lewo, elo.
Ej, no ale miał praktyki u pana hodowcy.
Ale co są w tym momencie oszczerstwa?
A przedtem głosował pan na kogo?
Na niego.
Poważnie, to już naprawdę to już jest.
Dobrze, zapominając o ostatnim członku zgromadzenia, który dziwnym trafem schował się za drzwiami, pragnę teraz do niego powrócić, żeby mógł udzielić własnego głosu. Sobie.
Trudna sytuacja. Mam dwóch tutaj na celowniku, że tak powiem. Jest to pan student i pan od kukurydzy.
Hodowca.
No i kurwa, wybieram, moim zdaniem, <clears throat> jednak pana od kukurydzy.
No.
Ponieważ dzisiaj widziałem go, jakbym <clears throat> w mojej posiadłości, nieruchomości, jak pan od kukurydzy zapierdzielał traktorem po przyczepą po drodze i no i niestety jakieś ciało tam wiózł chyba.
Agencji.
Bo było zakryte workiem, a to wcale nie była kukurydza.
Było zakryte workiem.
Dobrze, niestety w takim razie wynik głosowania, końcowy efekt wynosi 2 do 2. Więc tego dnia rozstrzygnięcia chyba miasto nie osiągnie. Nadszedł kolejny wieczór, więc ponownie wszyscy udali się do własnych łóżek.
O, se w nos szczerze.
Jak już dosyć często się zdarzało, bardzo szybko budzi się mafia. Kogo mafia chce tym razem zgładzić? Dobrze. Od razu po mafii, jak zwykle, budzi się obrońca. Dobrze. Na samym końcu budzi się policjant, który znów chce dowiedzieć się czegoś więcej. Kolejnego dnia miasto budzi się do życia. Jest to kolejny dzień wielkiej radości, że nie widać żadnego nekrologu przy pobliskim kościele.
Coś chujowa ta mafia w naszym mieście.
Mafia...
Pruszkowska.
Mafia do mafii pruszkowskiej to tej mafii w naszym mieście to bardzo daleko.
To brakuje dużo, no,
Brakuje bardzo dużo. Ja mam nieco więcej spostrzeżeń po tej nocy, bo wracałem późno z wykładów. Widziałem jakieś tam zamieszki na mieście, widziałem też osoby, które brały w tym udział, ale no nie jestem pewien. Była tam pewna czarnoskóra osoba, bardziej ciemniejsza od wszystkich, która się wyróżniała, bo wszyscy mieli maski na głowach. Myślałem, że on ma też maskę na głowę, ale no zmyliłem się. To nie była maska. Wcześniejszą nocą zostałem osądzony przez pana Żula, że sprzedaje organy w ogóle i tak dalej. Okej, jestem studentem, może
Nie masz pieniędzy.
lekarstwa i tak dalej, medycyny, studentem. Fakt faktem bazujemy na organach, ale po co miałbym mordować ludzi dla organów, skoro na studiach bezproblemowo bazujemy na tych organach i mógłbym sobie je wynieść, jeżeli bym chciał. A pan Żul brał udział w zamieszkach podmonopolowym. Nie wiem, o co tam była walka. No ale no.
O piwo.
O pana Żula to chodzi o mnie, tak?
Tak, panie Żul.
Nie, ja nie jestem żulem.
Miasto w ciągłej nieświadomości, spragnione szybkiego rozwiązania danej tajemnicy, wykonuje kolejnego dnia szybkie głosowanie, podając jedynie imię bądź zawód osoby podejrzanej. Zaczynamy od rolnika, tradycyjnie.
Tradycyjnie, krótko, nie zmieniam swojego zdania, zostaję przy panu od nieruchomości.
Dobrze. Kolejny zgromadzony?
Student.
Okej.
Student.
Okej.
Pan od trumien.
Okej.
Nie chcę być następna, trzeba się go pozbyć.
Mam, tak czysta świadomość mówi, mam dwa głosy. Pan Trumien ma dwa głosy, więc przepraszam pana, ale głosuję również na pana, żeby pan miał trzy.
Ja właśnie tego dnia jestem też takiej właśnie myśli, że mam kolejną osobę podejrzaną, która no po prostu mi coś nie przypadła, ale nadal i tak i tak zostaję cały czas przy tej samej osobie, czyli przy panu Patryku.
Ty nie masz trzech głosów?
W wyniku szybkiego głosowania pan od nieruchomości niestety Tego dnia miasto uboższe o jednego mieszkańca zasypia nieco mniej spokojnie niż dnia poprzedniego. Zgodnie z ich niepokojem po raz kolejny budzi się mafia. Kogo mafia chce zabić tym razem? Dobrze, mafia zasypia. Jako że obrońca odchodząc się ujawnił, pozostał nam tylko i wyłącznie policjant, który chyba jeszcze wszystkiego nie wie. Kogo naturę chcesz poznać tej nocy? Dobrze, miasto budzi się do życia.
Bardzo dobrze, bym ci stary był.
A pobliska uczelnia traci jednego z przeciętnych studentów.
Aha. No i pan Żul teraz niech se przemyśli swoje zachowanie w stosunku do mnie.
Omen!
To ja już wiem.
Ale konkretnie.
Pisowiec!
To już jest chyba konkret.
To jest albo mafia się sama nawzajem pozabijała.
A czemu tak twierdzisz?
Nie pamiętam. <laughs> Ty nic nie pamiętam.
Wasza trójca, co tu sobie siedziała, to była moja trójka podejrzanych.
Która trójca? Że Kinia czy że ja?
Że wy tu z No.
Że ja niby?
Tak, tak.
A czemu nie podejrzany byłem?
Co?
W jaki sposób nie podejrzany byłem?
Jesteś Alfonsem, to mi wystarczy.
<laughs> Za młody jestem na mafię.
Każdy wiek jest dobry.
Kto by wziął 20-latka do mafii?
Mnie tak po prostu za ciekawe jest.
Ja pomyślałem,
Pani, która nigdy nic nie pamięta.
Nie.
Wszędzie jest, ale nic nie wie.
No ale znowu się dużo odzywam i znowu pada na mnie, nie?
Jak to jest?
Ja chyba muszę
No.
Ja ją szukałyśmy razem w domu, bo dała mi na piwo
zacząć być cicho.
Tak?
i chciałam być miła i próbowałam jej pomóc.
A pani to pamięta, tak? Tym razem jednak?
Kolejnego dnia po kolejnym niewyjaśnionym sporze miasto zasypia, ale nie zasypia mafia, która w zdwojonym ataku jest zdolna zabić tej nocy aż dwóch mieszkańców. I tym samym rozgrywa decydującą rundę. Miasto zasypia, ale budzi się policjant, który może jeszcze będzie miał coś do powiedzenia. Dobrze, miasto się budzi i w mieście pozostała już tylko pani szukająca domu, pan, który zajmował się lokalnymi zwierzętami i pan, który zajmował się nie do końca chciałabym powiedzieć czym.
A ginie jedna z osób bezdomnych, czatująca pod Biedronką. I pan, który każdego dnia jej towarzyszył, bo również poszukiwał jakiegoś stałego lokum.
Papa.
No cześć, misiaki.
Witaj.
Pan Alfons i pani Solisty pamięta.
A
Co za zbieg okoliczności, no kurde.
No. Miło pana widzieć z powrotem.
Widzę, że dobrze się znacie.
Ale ładnie ich wygryźliśmy.
Ja się dobrze znam.
Widzę, że dobrze się znacie.
Być może.
Wiesz co? Nie pamiętam.
Także moi kochani, ten odcinek może nie był idealny, bo dopiero zaczynamy całą przygodę z naszym projektem. Każdy się uczy, na pewno następne filmy będą lepsze, ale mam nadzieję, że jakkolwiek wam się podobało. Mamy przerwę na jedzonko. Lecimy zaraz kręcić tutaj nockę. No i co? Widzimy się w następnych filmikach, trzymajcie się, na razie.
Eluwa.
Cześć.